Jesteśmy w Podolu Wielkim, świętujemy dzisiaj premierę rocznika 2022. Jest to piąta premiera, jeśli chodzi o okowity z Podola Wielkiego, ale po raz pierwszy mamy okazję świętować ją właśnie tutaj na miejscu w Podolu.
Rocznik 2022, muszę powiedzieć, że wybitny, chyba do tej pory najlepszy, z przecudowną pszenicą, rewelacyjnym ziemniakiem, wyśmienitym jęczmieniem.
Jesteśmy tutaj razem z naszymi przyjaciółmi, z przyjaciółmi Podola Wielkiego, z ludźmi, którzy doceniają to, co robimy na co dzień. Świętujemy premierę rocznika, do którego dołożyliśmy naprawdę chyba największych starań jak do tej pory.
Dzisiaj w Podolu mieliśmy okazję przygotować fantastyczną kolację, która odbywała się w parku. Zaczęliśmy od chłodnika z arbuza oraz pomidorów malinowych, bo mamy sezon na nie, więc absolutnie to się super komponowało z okowitą ziemniaczaną z nowego rocznika. A potem podaliśmy wyjątkowe trzy kiełbasy. Pierwsza kiełbasa była to kiełbasa ze świni złotnickiej z rodzynką. Kolejna to była kiełbasa z dzika razem z rozmarynem z Danzische Kochbuch z XIX-wiecznej książki kulinarnej. A trzecia kiełbasa była to typowo kiełbasa gdańska z białych ryb i troci bałtyckiej.
Z efektów jesteśmy niezwykle usatysfakcjonowani i liczymy, że Państwo również, próbując naszych produktów już niedługo na półkach sklepowych, w restauracjach, w Polsce i w tym roku już również za granicą, będziecie mieli okazję zweryfikować i mamy nadzieję, że spełnią one Wasze oczekiwania.